Tak jak wspomniałam, już zaczyna się oficjalna część.
A my tu pójdziemy teraz w lewo i pójdziemy
Na tym fotelu.
Dobrze, ja zapraszam Państwa, możecie stanąć w takim półokręgu, żebyście wszyscy dobrze nas widzieli i słyszeli, jak wszyscy inni. Marcin miał wielkie serce i poświęcił swoje życie, aby pomagać innym. Czy jesteście gotowi, aby poznać jego historię? Marcin był rzymskim legionistą.
Hej! To ja, Marcin!
Posiadał konia, zbroję, hełm, płaszcz i oczywiście miecz. Był żołnierzem, ale bardziej niż walka interesowało go pomaganie ludziom. Pomagał wszystkim, którzy tego potrzebowali. Pewnego jesiennego dnia Marcin spotkał na swojej drodze biednego człowieka. Biedny człowiek nic nie miał, ani jedzenia, ani pieniędzy. Biedny nie wiedział, jak ma sobie z tym poradzić.
Dziękuję ci, Marcinie, jesteś naprawdę dobrym człowiekiem.
Marcin nie tylko pomagał biednym, ale również wspierał chorych i słabych. Innym razem spotkał chorego i słabego człowieka, który potrzebował czegoś, na czym mógłby się podeprzeć.
Dziękuję ci, Marcinie, jesteś naprawdę dobrym człowiekiem. Dzięki tobie mogę znowu chodzić.
Ale to nie koniec jego dobroci, ponieważ Marcin napotkał również człowieka, który nawet nie pamiętał, kiedy ostatnio coś jadł.
Dziękuję ci, Marcinie, jesteś naprawdę dobrym człowiekiem.
Marcin zawsze dzielił się tym, co miał, z tymi, którzy tego potrzebowali. Niezależnie, czy ktoś był biedny, chory, głodny czy zmarznięty. Marcin zawsze wyciągał pomocną dłoń.
Pewnego zimnego dnia, gdy Marcin wracał z patrolu, spotkał zziębniętego żebraka. Żebrakowi nikt nie chciał pomóc. Marcin nie miał przy sobie nic, czym mógłby się podzielić z żebrakiem. Miał tylko swój hełm, swoją zbroję, swój płaszcz oraz swój miecz. I tu Marcin wpadł na dobry pomysł. Zdjął swój płaszcz i podzielił się nim z żebrakiem.
Dziękuję, Marcinie. Jesteś naprawdę dobrym człowiekiem.
I tak ludzie coraz częściej powtarzali: Marcin to naprawdę dobry człowiek. A jak wy, drogie dzieci, uważacie? Czy Marcin był dobrym człowiekiem? Nie słyszałam. A może trochę głośniej? To teraz powtórzcie razem ze mną. Marcin to naprawdę dobry człowiek. Super. Wszyscy szanowali i podziwiali Marcina za jego dobroć i odwagę. Pewnego dnia Marcin poczuł, że jego powołaniem jest coś więcej niż bycie żołnierzem. Zastanawiał się, co jeszcze może zrobić, aby pomagać innym. Uznał, że chciałby służyć ludziom jako kapłan. I tak oto Marcin został kapłanem. Pomagał ludziom jeszcze bardziej niż wcześniej. Jego dobroć była tak wielka, że mieszkańcy zaczęli widzieć w nim idealnego przywódcę. Pewnego dnia był potrzebny nowy biskup. Zastanawiano się, kogo można wybrać na tego biskupa. A jak wiecie, drogie dzieci, Marcin to naprawdę dobry człowiek. Marcin był tak dobry i sprawiedliwy, że ludzie pragnęli, aby został ich biskupem. Mocno wierzyli, że ich poprowadzi. Marcin był człowiekiem pełnym pokory i nie chciał zostać biskupem, więc aby tego uniknąć, postanowił się ukryć. Nie chciał przyjmować zaszczytów, lecz mieszkańcy szukali, Szukali i szukali. Szukali go bardzo, bardzo wytrwale. Czy wy, drogie dzieci, widziałyście gdzieś Marcina? A rozejrzyjcie się, czy może potraficie go dostrzec? Gdzie mógł on się ukryć?
Tak.
Mieszkańcy cały czas wytrwale szukają Marcina. Gdzie on się ukrył? Czy wy już może teraz go widzicie? Czy się rozejrzeliście? I w końcu gęsi go zdradziły. Przez ich gęganie mieszkańcy odnaleźli Marcina i przekonali go, aby został ich biskupem. I tak dzięki gęsiom Marcin został biskupem. Dalej nieustannie pomagał wszystkim potrzebującym. Ludzie kochali go i uczyli się od niego, jak postępować dobrze i pomagać innym. Zaczęli go nawet nazywać świętym Marcinem i tak znamy go do dnia dzisiejszego. A gęś, zwana gąską świętomarcińską, stała się atrybutem świętego Marcina i jest przedstawiana na licznych jego wizerunkach. Drogie dzieci i drodzy rodzice, dziękujemy Wam za uwagę. Zapamiętajcie, każdy z nas może być jak święty Marcin, pomagać innym, troszczyć się o potrzebujących i mieć serce pełne dobroci. Dziękujemy Państwu za udział w inscenizacji.